Uuu, siemanko ludzie, z tej strony Tagard. Pojawił się nowy event, taki wycinek jakby z gazety, artykuł mamy, który mówi, że jest jakiś beef między Gunsami a pozostałą częścią kryminalnych bossów i występują oni stuprocentowo na mapach, na poszczególnych mapach i również mamy tutaj między naszego czasu dwunastą a szesnastą będą na customach, czyli jest to czas moskiewski, a u nas właśnie będzie to między dwunastą a szesnastą, na Shoreline obok resortu od szesnastej do dwudziestej, rezerwa od siódmej do jedenastej, Interchange od dwudziestej pierwszej do pierwszej w nocy. W nocy również spotkamy ich na Woodsach, ponoć ich tam widziano, a Gunsy mają stuprocentową szansę spawnu na Factory. Także co ten event oznacza? Jeśli tylko to chcieliście wiedzieć, to idźcie polować na bossy. Oczywiście pamiętajcie, żeby wziąć questy. Mamy questy od Peacekeepera i od Prapora, które właśnie mm, chcą, żebyście zabili wszystkie te bossy w jednym rajdzie, także nie lada jest to wyczyn i gonitwa. Oczywiście inni gracze też będą próbowali to zrobić, także najważniejsze rzeczy to to, że jest to czas moskiewski i tak jak powiedziałem, yy, wszystko będzie na dole yy, napisane, opisany ten event, jeśli chcecie sobie zobaczyć. I oczywiście na streamie na Twitch T V Tagard będziemy polować na te bossy, dlatego zapraszam was bardzo serdecznie. I teraz fraza spekulacyjna. Wydaje mi się, że jeszcze ten event z takim twistem, że to nie jest już sto procent szansy na konkretnej mapie, czy też na wszystkich mapach, czy zmienia się to. Jest, jest pewna rotacja, jeśli chodzi o o te, te, te bossy, pojawianie się tych bossów. No na Factory są gunsy, wiele osób ma tego questa Stray Dogs, gdzie masz zabić właśnie Big Pipe'a, Knighta i Birdaja w, nie w jednym rajdzie, ale teraz dostajesz quest, żeby zrobić to w jednym rajdzie, także no troszeczkę jest zamieszania. Jak długo to potrwa, nie mamy pojęcia, jak długo ten event będzie ciągnięty, dlatego jeśli chcecie się pobawić, bo zdecydowanie jest to bardziej ekscytujący event, zapraszam was do gry na polowanie na bossy. Natomiast wszyscy zastanawiają się, czy jest to pre-wipe'owy event. Nie sądzę jeszcze, no chociaż zdecydowanie to tak wygląda. Mamy sto procent gunsów na Factory, bossy rotują na wszystkich mapach, można je znaleźć, tylko że w konkretnych przedziałach godzinowych. No wygląda to trochę podejrzanie, ale mamy tutaj trochę loru i tak dalej. Będziemy musieli bacznie obserwować, jak to się rozwinie. Czy przeciągnie się to do weekendu i wtedy będziemy mogli, no, wyciągać już jakieś wnioski. Zobaczymy. Nie jest powiedziane, jak to będzie wyglądało. Jeśli natomiast chcecie dowiedzieć się dokładnie, co to wipe i kiedy, co i co wiadomo do tej pory na ten temat, zapraszam was i koniecznie kliknijcie te wideo.